Kolejne doświadczenie zrobimy z wodą. Zobaczymy, co się dzieje z wodą po obniżeniu ciśnienia. Włączamy. Jest, jest dokręcone. Obniżamy. Jak możemy zauważyć, nasze ciśnienie maleje. I co się dzieje z naszą wodą? Dobra, wyłączymy pompę. Co się stało? Tutaj zakręcimy, dobra. Co się dzieje teraz z wodą? Jak możemy zauważyć, woda zaczęła wrzeć. Dlaczego? Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to będzie wasza zagadka. Rozwiązanie tego problemu znajdziecie w następnym shortcie, a wy możecie pisać w komentarzu, dlaczego tak się dzieje. A teraz zobaczymy, czy woda jest gorąca i czy się nią poparzę. Wypuścimy, wpuścimy powietrze do naszej komory. Patrzymy. Uwaga. Nie. Woda nie jest gorąca, nie jest w temperaturze stu stopni, a wrzała. Więc jeżeli macie pomysł, dlaczego tak się działa, e, dzieje, piszcie w komentarzach, my z chęcią poczytamy, a później wstawimy rozwiązanie.